Cześć, witam Was w kolejnym filmiku. Pierwsze spawy na Fiacie zostały położone. Zaspawałem dziury w podłodze w okolicach miejsca siedzącego kierowcy. Była jedna dziurka w okolicach nadkola i później parę dziurek w okolicach podłogi. Zaspawane wstawki z blachy porobione, zabezpieczone antykorozyjnie, przynajmniej od środka. Podłogą będę się jeszcze od dołu zajmował później i wtedy to będzie zakonserwowane też od dołu. No i co zrobiłem? Wyciąłem stary przedni pas. Dla porównania to jest nowy przedni pas. No tak wygląda stary. Myślałem, że nie, nie będę musiał tylniego pasa wymieniać i obędzie się na łataniu, ale było za dużo dziur i nie chciało mi się tego wszystkiego łatać, więc po prostu cały tylny pas został wycięty. Tutaj okazuje się, że rogi błotników są trochę pordzewiałe, trzeba to będzie przed spawaniem dokładnie wyczyścić i zrobić stawki w podłodze tu w tych miejscach. Pas aż tak daleko nie sięga, a tam też jest przerdzewiałe. Z tej strony to samo. Podłoga bagażnika no, jest w jako takim stanie. Mógłbym ten pasek tutaj wyciąć i zrobić go na nowo. Ze względów czasowych nie będę tego robił. Po prostu spawam nowy pas. No, u mnie klapa była przerobiona, znaczy ja przerabiałem ją na siłownik gazowy, ale o tym w innym filmiku. No i zabieram się za, teraz za spawanie tylnego pasa. I następny filmik powinien już być ze wspawanym tylnym pasem. Wtedy pokażę Wam jak, co, gdzie wszystko zrobiłem. To do następnego filmiku.